Czy wiesz, że w Biblii są trzy osoby, które żyły niemal 1000 lat? Adam, pierwszy człowiek stworzony przez Boga, żył 930 lat. Noe, ten, który zbudował arkę, żył 950 lat. Metuszelach, najdłużej żyjący człowiek w Biblii, żył 969 lat. W tamtym czasie ludzkość żyła w bliższej relacji z Bogiem. Lecz gdy grzech wszedł na świat, życie stało się krótsze, błogosławieństw było coraz mniej, a dystans między człowiekiem a Bogiem stawał się coraz większy. Pytanie nie brzmi, dlaczego oni żyli tak długo, lecz dlaczego my to wszystko utraciliśmy. Jeśli wierzysz, że życie pierwotnie nie miało być tak krótkie i tak ciężkie, napisz amen. Jeśli chcesz odnaleźć drogę do całkowitego uwolnienia się od grzechu i do otrzymania życia wiecznego, dołącz poprzez numer widoczny na ekranie do bezpłatnej grupy nauki, żeby studiować słowa Boga, a wkrótce otrzymasz odpowiedź. Podziel się tym fragmentem słów Boga. Chociaż Jezus przybył między ludzi i wykonał wiele pracy, wypełnił jedynie dzieło odkupienia całej ludzkości i posłużył jako ofiara za grzech człowieka, nie uwolnił go natomiast od całego jego skażonego usposobienia. Pełne zbawienie człowieka od wpływu szatana wymagało nie tylko tego, by Jezus stał się ofiarą za grzechy i wziął na siebie grzechy człowieka, ale także wymagało to od Boga, aby dokonał On jeszcze większego dzieła, by całkowicie uwolnić człowieka od jego usposobienia, które szatan poddał skażeniu. A zatem po tym, jak grzechy człowieka zostały mu przebaczone, Bóg powrócił w ciele, aby wprowadzić człowieka w nowy wiek i rozpoczął dzieło karcenia i sądu, które przeniosło człowieka do wyższej sfery. Wszyscy, którzy podporządkują się jego panowaniu, będą się cieszyć wyższą prawdą oraz otrzymają większe błogosławieństwa. Będą prawdziwie żyć w świetle oraz zyskają prawdę, drogę i życie. Udostępnij te słowa, a być może ktoś właśnie teraz szuka tej odpowiedzi.